Folklor taneczny Podlasia. Interesująca karta, która została zapisana dawno temu, a swoją treścią intryguje na wiele sposobów. Najpiękniejsze melodie oraz tańce Podlasia. Lirycznie, z humorem, kolorowo, w różnych odcieniach i barwach. Festiwal tradycyjnych tańców i zabaw podlaskich Korobeczka. Zespół pieśni i tańca Podlasie z cyklu Korobeczka pełna niespodzianek. 23 października. Serdecznie zapraszamy.